Siemaneczko, z tej strony Krystian z Bandy Świstaka dla najlepszej polskiej dziennikarki. Ze mną Tomasz Sarara. Siemaneczko.
Siemanko, ale macie światło jak na policji normalnie.
No, <laughs> mocno, mocno, nie powiem, że nie. Ej stary, powiedz mi, jak się bawisz na takiej super gali jak Wotore?
No zobaczymy, właściwie to jest któraś edycja, na której jestem gościem, oglądam tą galę na żywo. Zawsze zajebiście, zajebiście mi się podobała oprawa. To było takie coś, co naprawdę mnie gdzieś tam urzekło za każdym razem.
Oryginalna bardzo.
Tak, wprowadzało w taki klimat, a dzisiaj jest jeszcze naprawdę fajna, fajna, fajna miejscówka, gdzie to robimy. Stara walcownia chyba, jak to walcownia, tak, Muzeum Hutnictwa. No to już wprowadza taki naprawdę dość, dość mroczny klimat i tak się to musi kojarzyć Wotorem.
A chciałbyś może tam kiedyś zawalczyć?
Kurczę, wiesz co, ja... Tak, pewnie tak, tylko no nie chcę powtarzać same slogany, it's all about money.
Jasne. No dokładnie, tak jest. A powiedz mi, kiedy właśnie wrócisz do KSW? Dawno się nie widzieliśmy.
No mam nadzieję, że w czerwcu, gdzieś tam powiedzmy jestem po operacji, gdzieś tam już jestem na końcówce mojej rehabilitacji. Absolutnie się jaram tym, że po 6 latach Tomek Sarara wyprostuje rękę, kurwa. To jest dla mnie niesamowite uczucie, to jest tak prosta sprawa, a tak cieszę, że ja naprawdę od wielu lat właściwie gdzieś tam większość moich ostatnich rywali od kilku lat ja się musiałem bić jedną ręką, nadrabiać, udawać, że wszystko jest w porządku.
A to powiedz widzom, co się stało z tą ręką.
Wiesz co, to jest właściwie zużycie materiału, powiedzmy sobie tak, to było już bez zwyrodnienia w stawie łokciowym, gdzie tak naprawdę zaczęła mi rosnąć kość na kości, nie wiem, zwapnienia, gluty tak się tam porobiły, że tej ręki po prostu fizycznie nie dało się wyprostować, więc udałem się na operację dłutą młotek i tam powiedzmy, że no, udało się wszystko wyczyścić, także kurczę, no prostuję rękę, ja wiem, że to brzmi bardzo banalnie, a ja się tak strasznie tym jaram, nie?
Prosta rzecz cieszy.
Tak, dokładnie.
Prosta rzecz cieszy.
<laughs> Prosta rzecz, a cieszy, powtórzę, tak.
Tak jest.
<laughs>
A jest kto, z kim chciałbyś tam zawalczyć?
No jest, ale nie mogę jeszcze powiedzieć, kto to jest, ale powiem tak, będzie pan zadowolony.
No i o to chodzi.
No.
Ostatnie pytanie, stary. Jak zaczęła się twoja przygoda z sportami walki?
Kurczę, to było tak dawno temu, że mam prawo nie pamiętać, ale wiesz co, to jest taki trochę... A taka historia, że tata bierze syna za rękę razem z moim bratem, zaprowadził na salę sportu walki, żeby sobie chłopak poradził, żeby lżej było w życiu i tym samym do dzisiaj moja matka musi wypominać mojemu ojcu, że to przez ciebie przeżywam te wszystkie kryzysy, na to wszystko muszę patrzeć. No i tak się stało. <laughs> Znaczy tak, ja zawsze kochałem rywalizację, nie? Ja po prostu spadłem na trening, zajawiłem się totalnie. Moja pierwsza walka, kiedyś znalazłem swoją taką starą książeczkę, odbyła się, uwaga, w 98 roku.
O, wow.
No, więc powiedzmy sobie, że tak, no na mapie gdzieś tam to kickboxing, powiedzmy, że nie wiem, no tylko jedna walka jest poza kickboxingiem, nie?
Ale to w jakiej dyscyplinie wtedy to było?
<laughs> To właśnie ostatnia walka w MMA. Mam jedną walkę w Muay Thai, a tak to wszystkie walki ja mam łącznie w życiu, przepraszam, mam trochę walk bokserskich, nie mogę tego wykluczyć, pominąć. No ale około mam 200 walk na koncie, no i większość to jest kickboxing.
Piękne doświadczenie. Słuchaj, no to teraz co? Życzę ci miłej gali. Dziękuję za wywiad i trzymaj się cieplutko. Siemaneczko.
No, tego samego już jeszcze widzą, siemanko.
Dzięki. Dzięki.
Dobra.